Witam, jestem mister Kamilo trzy trzy trzy, a to jest czwarty odcinek z Battlefielda cztery na y, moim kanale. Mm, Będziemy dzisiaj grali szturm na fabryce trzysta jedenaście. Będę grał obrońcą, a jeżeli chodzi o broń, będę grał karabinem mm, wyborowym. I teraz tak, muszę szybko zdobyć jakiś, y, jakiegoś fraga tym, bo jest na serwerze Sniper Limit. Dobra, ja się już tu rozłożę. Wyłączę sobie laser. I polujemy na, na wrogów. Mhm. Będę grał bardziej defensywnie, choć mi to zawsze średnio wychodzi. Eee, jak, jak my jesteśmy? Obr- A ja nie wiem, czy jesteśmy U S A, czy już ktoś wziął jednego. Okej. Dobra, e, mój slot jest pierwszy. Czekajcie, bo tam... Dobra, nice. Eee... Dobra, ktoś mnie już zabił. Myślałem, że mnie ten Sniper Limit, ale dobra, trzy, trzy fragi już chyba złapałem na początek, jest nieźle. Eee, jak mówię, będę starał się bardziej tutaj mm, bronić, niżeli atakować. Eee, znaczy atakować, ja jestem obrońcą, to nie mam jak atakować. Ale dobra. Eee, mam kogoś w drużynie, słuchaj, mm, jakbyśmy pobrobili, pobronili A, to by było dobrze. Typie. Są trochę... Des... Dużo jest snajperów. Ten widzę, że mądrze robi. Ko jakby się położył, by było jeszcze lepiej. Ja pieprzę. Naj-, najlepsze jest to, że nie ma tłumika, a tego strzału nie słyszałem. Ciągle sama osoba, super. Irytuje mnie takie coś. Takie coś mnie już, wiecie, irytuje po prostu. Dobra. Widzę, że mam team samych snajperów. E, tutaj już chyba podłożyli. Tutaj. A tu jest laser, ale o tym nie wiedziałem. Przejęli już nam pierwszą bazę. Powiem wam, że pewnie, e, jeżeli o to chodzi, to, to przegramy. Szczerość, ale e, może mi się uda nawet dobry wynik ugrać. To mi najbardziej zależy. No właśnie. Zwłaszcza, że niektórzy też nie ogarniają. A niektórzy po prostu chyba skupiają się tylko na mnie. Fajki. Ja to jest serio denerwujące, jak któryś raz z rzędu ten sam typ ciągle was zabija.
Irytuje. Dobra. Eee, powiem wam, że co do mapy, fabryka jest moim zdaniem świetna. Tak, żeby sobie także... Jest, masz miejsce w czołgu? Weź pode mnie podjedź. Chodź, chodź, chodź tu. No jako foja z niego. Tempak. Skąd on strzela? Okej. Sobie po, trochę ponabijamy. Mm. Mówię, jak się jest snajperem albo ma się karabin wyborowy, to jest fajnie, a to jest dużo krzaków. A to jest dopiero jeszcze drugi punkt. Później będzie yy, fabryka i tam będzie największa rzeźnia. Asysta pasażera. Mhm, spoko. To sobie tu będę bronił. A drugi tu tam. Dobra. Nieźle. Jak oni podłożyli to B? A to dziwne. Ale, ale dobra. Ktoś tam siedzi. Widzę go. Dobre oko mam. Co, on przeżył? A chyba przeżył. Nie wiem. Dobra. Nie chcę mi się już... Albo dobra, wbijam. Okej, przygwożdżenie. Ej, bo mnie przejdzie zaraz, dobra. Czołg zaraz będzie zniszczony. Tego ja już nie wbijam. Bronić A. I... I póki co tyle. Mm, już słyszę dźwięk snajperki. No i zniszczyli. Super. A czekajcie, może ja tu jeszcze kogoś mi się uda zdjąć. Albo i nie, ja nie wiem. Idą tam wszyscy. God damn. Nie wiem, czy się ich uda zdjąć, jak mówiłem. Mm, się powinienem niby przenosić, ale może mi się jeszcze kogoś tutaj uda zabić. O właśnie. Karabinek wyborowy. Aj. Jak snajper limit. Zwalone to wam powiem. Przecież ewidentnie sobie to wcześniej zająłem. I snajper limit. No, dzięki gro. No będę tam. Jadę czołgiem. Walić ich tam.
Teraz chyba jesteśmy na głównej fabryce. Mhm, no tu jest fabryka. Zaraz może będzie... O, jakbym go... Wjadę na nich tam. Aha, dobra. Tu go widziałem. Ale wrogów. Jeden. Tu jeszcze będzie jeden chyba. O Jezu, to mój, sorry. Oni gdzieś tak idą. Dobra, zostawiłbym... Jako że on tam miał pierwszy... Nie trafiłem go, ale on mnie też. Dobra. To walka. Trafił mnie. Nie, ale chyba wygram z nim. Ten mały pojedynek. O, zniszczyłem go, ale on i mnie. Dobrze było. Dobra, wolę się tu szybciej teraz rozstawić. Zniszczyli już? Chciałbym, chciałbym wam pokazać Levolution. Zaraz będzie. Yy, czołg podstawowy, no. Zbyt dużo pojazdami nie gram. Bardziej piechotą. A to widać zresztą. Gdzie tu jest drabina? Tu jest drabina. Się będę wspinał. Jak, jeżeli cel A zostanie podłożony i wys-, wybuchnie, to ta wieżyczka zawali się na ten most i będzie to troszeczkę inaczej wyglądało i fabryka też zostanie tam chyba jakoś uszkodzona, czy jakoś tak, ja nie wiem dokładnie. Mm. Postaram się... O... A mogę wbić do tego? A mogę. Miałem grać karabinem wyborowym, ale jak już jest sniper limit, to nie. Nie, nie mam jak. A co się przegrzało już? C K M. To jak go tym zabiję, on zaraz pada. Nie, nie zabiję go tym już. Ale chyba miał albo trzydzieści, albo trochę mniej. Dobra, bumnęło. Ale widzę, że coś nie podkładają. Teraz chyba przyłożyliśmy się do obrony. Ja już nikogo nie widzę. Podłożyli, ale ja nie idę rozbrajać. Ja jestem od tego. Ja mogę na Levolution poczekać.
Drzewa się przewracają. Nie, ale mapka jest zajebiście skonstruowana. Jak mam być szczery. Ten jest mój. Ciągle myślę, że przez to, że ten hardcore... O właśnie. Już wybuchło. I zaraz wieżyczka runie. Mm, ten hardcore jest tak zbugowany, że te niebieskie, wiecie, punkty yy, po prostu... No na przykład teraz. Nie widzę, że to są moje, nie muszę pokazywać. No akurat się nie udało. No, no wiecie, o co chodzi po prostu. Już chyba wiecie. Mm. Dobra, oni już bardziej chyba poszli tam. Dobra, tam dalej mój. I właśnie już chciałem strzelać do mojego. To jest, to jest właśnie zbugowane. I utraciliśmy bazę. Tam są teraz głosowania na następną mapę. Ale nas to nie dotyczy. Aj, mnie zastrzelił. Nie wiem jak, ale dobra. Było dziwne. Bardzo dziwne. Nie, ja już się tam nie respię. I pójdę na ostatnią już bazę. W ogóle jakie mam... jedenaście do sześciu, nie jest tak źle. I... I tyle chyba. <laughs> Nie wiem, co mówiłem już nawet, nie ogarniam. A to... Pójdę jeszcze na wieżyczkę. Dobra, wy tam... Nie, gdzie wy jesteście? Nie, wy jesteście... Chodźcie już na bazę i bronimy A. Chyba że ja bym B bronił. Nie, to wy brońcie, ja bronię B. Nie, to bez sensu. Brońcie co chcecie. <laughs> Ja no nie będę brał tego. Bronię A. Do czego on strzela? Wyłączę laser, bo to jest bez sensu teraz nim grać. Raczej już nie wybronimy. Gdzie ty tam? Aha. Okej. Zdjęte, ale już chyba nie ma. Aha. Dobra, musiałem zmienić ten. Dalekość lotu pocisku, czy jakoś tak? Nie wiem, ja to tak nazywam. Eee... Dobra. Gdzie są inni? Wiem, że mam wroga. Od wschodu, a gdzie jest wschód? Wschód jest tam, no dobra.
Mało się dzieje teraz. A jakby, a mogę tam doskoczyć na ten dach? To by było dobre. Aj, nice, nice. Mam włączony... Nie, mam... Wolę wyłączony mieć laser. Mogliby rozbrajać. Będę się go... Mam nadzieję, że go osłoniłem. Gwiazdka. Powiększenie łoże. I odblokować nagle. Nieźle. Nikt mnie nie może... Nie zniszczyli. Damn. Dobra, trochę zmienię pozycję. I tak mało da. Jezu, szesnaście sześć, jak dobrze idzie. Elegancko. Niby połowę prawie im ticketów zebraliśmy. Ale i tak do B im będzie się trudniej dostać. Kto mnie postrzelił? Mam nadzieję, że nie jeden z nich. Oni go uwa-, Śmiałem tam się odwrócić. Ale nie zdążyłem. No właśnie, no właśnie. Czy on jest w bezpiecznej pozycji? Tak, chyba tu mogę postawić znacznik. Bo jakbyśmy wybronili jeszcze to, to by było już świetnie. Szczerze, tam są, jesteśmy obstawieni. Więc no. Ten punkt jest dobrze broniony. Mamy trochę większe szanse. A nigdy nie byłem na samej górze. Co tu się dzieje? Co tu właściwie jest? Aha, coś takiego. O! Kto mnie tu trafił? Dobra, ktoś mnie ewidentnie widzi. O jest. No i, i zlamiłem. Zabiję go? Zabiłem go. LOL! Ha! Drugiego zdjąłem czy? Nie, nie wiem. Chyba nie. Miałem szesnaście. I trudno. <laughs> A dwadzieścia siedem ticketów. Może nawet się uda nam wybronić. Byłoby nieźle. Czy on wchodzi? Jest, chyba tam wchodzi jakiś. Tam jest drugi. A ja zacząłem... O, ale zlamiłem. Zacząłem przeładowywać. Fail. Ostry fail.
Ale siedemnaście tickets. Nie, mamy serio duże szanse to wygrać. Nie wierzę, że jednego przekaźnika nie rozwalą. Ale dobra. Nie, nie wierzę w to. Wygramy to. Ojej. Dobra, asysta. I tak pewnie bym nie trafił, bo został mi pewnie jeden nabój. Ale no. Ktoś tu chyba jest. Okej. Na hardcora. Tam pewnie siedzą, gdzie było wtedy A. No i raczej tam siedzą. A ja bym mógł... Ej, a spróbuję do nich tak bardziej wbić. Albo na działko bym mógł pójść. Chociaż nie, nie. Dwa tikety. Ja wiem, że wygramy to. Ej, naprawdę. Ha, mój. Ja, wygraliśmy, masakra. Zajebista runda. Ładnie. Wszystko było. Jakie ja mam w ogóle K D? To mnie zastanawia. Masakra. O, jeszcze coś tam do czołgów odblokowałem. A, no to pamiętam. A czekajcie. Le- levela raczej nie będę miał następnego. A to już będzie ten. Chyba pakiet bojowy. A to fajnie. Ale dobra. Prawie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Nie. Dobra. Mm, a drugi od najlepszy, chociaż byłem chyba niżej. dwadzieścia do dziewięciu, na serio nieźle. Więc mm, to był czwarty odcinek z B F A cztery w multiplayerze. Mam nadzieję, że się podobało. Mówi dla was mister Kamilo trzy trzy trzy. Trzymajcie się i cześć!